Święty Paweł Apostoł dzisiaj w przytoczonym fragmencie listu do Tymoteusza przypomina nam i uczy. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi człowiek, Chrystus, Jezus, który wydał siebie samego na okup za wszystkich. Bo przyszedł na świat, aby nas nie potępić, ale nas zbawić. Chrystus, który jest drogą, prawdą i życiem. Bogu zależy na tym, by zbawić wszystkich ludzi, ale człowiek musi chcieć dać się zbawić. Nie na swoich warunkach, które stawia Bogu, a warunki człowieka są takie, że Boga nie ma, nie ma dekalogu i człowiek będzie sobie postępował, jak będzie chciał. Jeśli będzie silniejszy i skupi wokół siebie większą władzę, takie będzie mógł ustanawiać prawa. Tak dzieje się właściwie od zarania. Podejmowane wciąż są takie próby. A dzisiaj wybrzmiało bardzo mocno to, co jest napisane w Ewangelii Świętego Mateusza w rozdziale dwudziestym piątym, gdzie jest przedstawiony sąd. Cokolwiek uczyniłeś jednemu z tych braci najmniejszych, mnieś uczynił. Jakie zatem warunki są oglądania Boga, zbawienia się? Otóż niezmienne są te same warunki, niezmiennie są te same warunki. Autor natchniony w Psalmie piętnastym stawia pytanie: kto może stanąć na Twej górze świętej? I udziela zarazem odpowiedzi: człowiek rąk nieskalanych i czystego serca. Człowiek, który nie dał się przekupić przeciw niewinnemu. Człowiek, który nie przyjął podarku, by wydać fałszywy wyrok. A dzisiaj prorok Amos przypomina nam: słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, a bezrolnego pozostawiacie bez pracy. Którzy mówicie, kiedyż minie nów księżyca. Co prorok Amos przypomina? Że człowiek nie może się zbawić, jeśli drugiego człowieka traktuje jak rzecz, jak niewolnika. Gorzej niż zwierzę gospodarskie. I wymienia te przewinienia, które właściwie po małym retuszu przetrwały do dzisiaj. Tylko dziś współczesnym językiem nazwalibyśmy je w sposób nieco inny.
Gdy minie święto, gdy minie szabat, czyli miną uroczystości, minie niedziela, byśmy mogli sprzedawać zboże. Czy dzisiaj człowiek nie pragnie, by niedziela stała się dniem roboczym, by zamiast oddawać cześć Bogu, oddawać cześć mamonie, a z języka aramejskiego mamona to jest zysk? Czy nie dzieje się to kosztem tych ludzi, którzy nie mają tego święta, nie mają możliwości odpocząć? To było za czasów proroka Amosa, kiedy nie było hipermarketów, nie było handlu na taką skalę jak teraz i to jest obecnie. I kiedy szabat minie, byśmy mogli otworzyć spichlerze, czyli byśmy mogli normalnie w dzień świąteczny prowadzić działalność handlową. A będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę, podstępnie fałszować. Podsumowując, tu chodzi o oszustwo, o zmianę miary wagi, miary długości, miary objętości. Chodzi o to, by człowiek sprzedawał mniej, a brał za to pieniądze większe. Chodzi o to, by sprzedawać produkty gorszej jakości i fałszować je. Przed tym przestrzegał prorok Amos. Co więcej, on mówi, sprzedawać będziecie plewy pszeniczne, a więc to, co nie ma żadnej wartości. Czy nie dzieje się to i dzisiaj? Czy w tym w jakiś sposób nie uczestniczymy? Zwraca na to uwagę również Amos, że człowieka traktuje się jak niewolnika, a więc kupuje się biednego za srebro, a ubogiego za parę sandałów. Kto stanie na Twej górze świętej? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca. Czy mierząc tą miarą Boga, wypełniamy podwójne przykazanie miłowania Boga i człowieka? Nie mówię to do was, sprawiedliwych, boście się tu zgromadzili i tak wygląda, jakbym tym słowem miał was tutaj chłostać. Ale przyglądamy się temu słowu, słuchamy, przyjmujemy, bo po tej mszy świętej, po Eucharystii mamy z tym słowem wyjść jak z gorejącą pochodnią i dać świadectwo w świecie, który zapomina o Panu Bogu, lekceważy Pana Boga. A co Bóg na to? Ostatnie zdanie może umknęło słuchającym. Poprzysiągł Pan na dumę Jakuba, nie zapomnę nigdy wszystkich ich uczynków.
To nie jest tak, że można oszukiwać i Bóg tego nie wie, że można niszczyć drugiego człowieka, traktować go jak niewolnika, można niszczyć narody, podbijać je, tak jak nasz naród, jak Polskę wymazywano gumką z mapy poprzez zaborców i liczne wojny. To nie jest tak, że Bóg tego nie pamięta. Tylko nam się wydaje, bo jesteśmy śmiertelnikami, krótko żyjemy. Wielu nie zna nawet historii swojego rodu, a co dopiero narodu, że to wszystko tak się dzieje jakoś samo z siebie. Nic się samo z siebie nie dzieje. Kiedy człowiek odwraca się od Boga, zaczyna rządzić to, co nazywamy w języku aramejskim mamoną. Pycha żywota, pożądliwość oczu, pożądliwość ciała, czyli rządzi pieniądz. A pieniądz sam w sobie jest niewinny, bo pieniądz to tylko siła nabywcza. Człowiek, jego serce, jego sumienie. I co nam na to odpowiada sam Jezus? Słyszeliśmy Ewangelię. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Mamy każdego dnia dokonywać wyboru. Za kim się opowiemy? Za Bogiem? Czy opowiemy się za księciem tego świata? Po czyjej stronie będziemy stawać? Po stronie Pana Boga, ubogich, biednych, wykluczonych? Czy po stronie tych, którzy chcą panować nad światem, tworzą swoje prawa i ciągle człowieka zastraszają? Bo jeżeli człowiek się boi, wtedy można lepić go jak z plasteliny. Dlaczego zatem chce wyrwać książę tego świata, Boga z serca człowieka, a zwłaszcza z serc najmłodszych, by człowiek był od niego w pełni zależny? Dlatego Jezus przestrzega, nie możecie służyć Bogu i Mamonie. I przytacza przykład, który jest aktualny w każdym czasie, w minionych wiekach, obecnie i w przyszłości. Jeśli świat będzie trwał, ten przykład z przypowieści jest wciąż aktualny. Oto bogaty pan ma zarządcę swojego majątku, oszusta, złodzieja. Dziś byśmy powiedzieli wykształconego, znającego się na bankowości, na ekonomii. No i panu się to znudziło. Pan zawołał tego oszusta i mówi, że źle rządzisz moim majątkiem, tak delikatnie do niego mówi, i cię zwalniam. I on wpada na pomysł, bo słyszeliśmy, że nie umie tego i nie umie tamtego i wylicza, co on będzie robił. On tak naprawdę umiał tylko kraść.
I wpadł na pomysł, że pana jeszcze bardziej okradnie. A więc woła dłużników pana i mówi tak, ile miałeś tego długu? No jeden mówi mu sto beczek, pisz tyle i tyle mniej. Ile miałeś długu? Pyta następnego. Tyle i tyle. Pisz połowę tego. To co robi? Dalej okrada pana, ale sobie on myśli w ten sposób, że jeżeli będzie zwolniony z pracy, to tamci okażą mu jakąś wdzięczność. I słyszymy pochwałę z ust Pana, ale nie jest to pochwała złodziejstwa bynajmniej, ani oszustwa, ani krętactwa. Tylko jest to pochwała skierowana do nas i jednocześnie wskazanie nam na to, że złodziej, oszust zaryzykuje zdrowie, życie, by zdobyć tą mamonę, pieniądze, będzie trudzić się od rana do wieczora, obmyślać plany, będzie ryzykował, że skonfrontuje się z policją i z prokuraturą, a chrześcijanin, który ma obiecane niebo, palcem w bucie nie kiwnie, mówiąc tak potocznie, by potrudzić się dla Boga, by zdobyć niebo. I to Jezus mówi: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Niegodziwa mamona, to znaczy co, mamy też kraść? Nie, mamona to pieniądze. Daj jałmużnę. Podziel się. Masz trzy samochody, albo masz samochód taki, że cała okolica ci zazdrości, masz majątek, dobrze ci się powodzi, miej wzgląd na biednych. To o pieniądze tylko chodzi w Kościele? Nie, broń Boże. Chodzi o tych, którzy nie mogą zapracować na siebie. Nie dlatego, że są wydrwi groszami, leniwcami i że w ogóle nie chce im się pracować. Po prostu oni nie są zdolni do tego. Tak jak w czasach Chrystusa. Podzielić się mamoną, zyskać mamoną życie wieczne, to znaczy także modlić się za innych ludzi. I przypomniał nam to Paweł, apostoł, w liście do Tymoteusza. Słyszeliśmy: polecam przede wszystkim, by prośby, modlitwy, wspólne błagania, dziękczynienia odprawiane były za wszystkich ludzi, a szczególnie za tych cierpiących i biednych. Czy dostrzegamy to jako wierzący, jako człowiek, jako ludzie Kościoła, należymy do Kościoła, którego głową jest Chrystus? Czy dostrzegamy to, że na świecie jest wyzysk? Czy boli nas to?
Czy dostrzegamy biedę? Czy dostrzegamy kolejne szantaże głodem, brakiem lekarstw? A przecież to jest na świecie. Gdy rozpoczynałem pracę w tym szpitalu, to statystyki podawały, że dwie trzecie na świecie jest niedożywionych, a połowa głodujących. Teraz się nieco to poprawiło, ale niewiele statystyki się poprawiły. Czy świat to dostrzega? Czy możemy być zupełnie bezczynni, bezbronni wobec tego i obojętni i powiedzieć, że mnie to nic nie obchodzi, ja mam swoje problemy, ja mam swoje cierpienie. Owszem, każdy z nas ma objąć swój krzyż, ale też obok nas idą inni obciążeni krzyżami i musimy mieć na nich też wzgląd. I to podwójny, ze względu na Boga i na człowieka, bo jest podwójne przykazanie miłowania Boga i człowieka. I nie możemy być obojętni, gdy ktoś kogoś wykorzystuje. Czy dzieje się to w rodzinie, czy w miejscu pracy, czy dzieje się to w społeczeństwie. Nie możemy być też obojętni, gdy ktoś komuś odbiera wiarę. A wielu chrześcijan katolików jest obojętnych. Nawet tych bardzo pobożnych, uczęszczających do kościoła. Wiara w kościele, ale już nie w tramwaju, nie w szkole. Nie będę interweniować, nie sprzeciwię się temu, że najmłodszym obrzydza się Pana Boga, obrzydza się Kościół. To też jest sposób niesienia jałmużny. Człowiek, który daje przykład swoim życiem sprawiedliwym, a słyszeliśmy pytanie autora natchnionego, kto stanie na Twej górze świętej? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca. Człowiek taki jest jak sól ziemi, jak światło umieszczone na świeczniku. I z tego nas Jezus nie zwolnił. Mamy być tym światłem w domu, w miejscu pracy, gdziekolwiek się znajdujemy. Nie dla siebie, nie po to, by się chwalić, wywyższać ponad innych, ale by w innych umocnić nadzieję. Tak ginęli święci męczennicy. Niedawno wspominaliśmy biskupa Cypriana i świętego Korneliusza papieża. W czasach ciężkich prześladowań, najcięższych, na początku chrześcijaństwa, był to trzeci wiek, kiedy ścinano, burzono domy chrześcijan, palono, wtrącano do więzień i wykonywano wyroki, oni nie ugięli się, byli światłem, byli czystym przykładem wiary w Boga i za to ponieśli konsekwencje. Od nas Bóg nie wymaga, byśmy oddali życie w ten sposób, ale nasze życie ma się powoli spalać z miłości do Boga i do człowieka jak świeca.
Mamy powoli zużywać swoje siły w służbie Bogu i człowiekowi, a każdy z nas inaczej służy. Ja służę w kapłaństwie i w życiu zakonnym, wy służycie w życiu rodzinnym albo w samotnym ofiarowanym Panu Bogu. Każdy z nas inaczej, ale każdy z nas ma dać świadectwo według swoich umiejętności, wieku, doświadczenia, stanu i tego, co nazywamy powołaniem, a dzisiaj tak wstydliwie jest to przypominane. Właściwie się nie mówi już o powołaniu pielęgniarki, lekarza, nauczyciela. Jeszcze nieśmiało mówi się o powołaniu księdza. Powołany to znaczy ten, który z miłością został wezwany przez Boga i któremu zostało wyznaczone zadanie. Zadanie, gdy będzie wypełnione, za to zadanie jest niebo. Ma to czynić sługa nie dlatego, że jest przymuszony, ale że kocha. Jeśli matka kocha dziecko, jeśli ojciec kocha, a są tu mamy i ojcowie, to wam przecież nie jest krzywda wstać w nocy, gdy dziecko potrzebuje pomocy, karmienia, zależy w jakim wieku jest. Jeśli jest człowiek z powołania i pracuje, choć jest bardzo zmęczony, to jednak znajdzie tę resztkę sił, by okazać życzliwość, dobro i pomoc drugiemu człowiekowi. I w tym się zrealizował właśnie miłosierny Samarytanin. Nie miał obowiązku, ale on doskonale wiedział, kto to jest bliźni. To jest ten człowiek, takie samo dziecko Boże jak ja, któremu trzeba przyjść z pomocą. I o tym pamiętajmy, zwłaszcza w szpitalu, gdy jedni drugim niesiemy pomoc, a cytując tu świętego Pawła Apostoła, jedni drugich brzemiona nosimy.